Od czwartku dwudziestego piątego lipca zarówno na ulicy Milenium, jak i Kościuszki na odcinku od przejścia dla pieszych na ulicy Kopernika do Ronda mogą występować utrudnienia w ruchu. Na obu ulicach prowadzony jest remont polegający na frezowaniu nawierzchni, położeniu nowej nakładki, remontach istniejących zjazdów i poboczy oraz wymianie krawężników. Zakończono roboty na drogach gruntowych w ramach pierwszego etapu. Na ulicach Kamienna, Kilińskiego i Witosa zostały położone płyty typu jąb. Profilowanie i utwardzenie nawierzchni wykonano na ulicy Armii Krajowej, Folwarcznej, Żareckiej, Małej Szpitalnej, Nierada, Murarskiej, Mokrej i Zielonej. Remonty wykonuje firma Domax z Boronowa. Trwają remonty dróg bitumicznych. Na ulicy Warty i Nadrzecznej położono pierwszą warstwę nakładki i krawężniki. Remontując drogi bitumiczne, kładąc nowe nakładki asfaltowe, miasto stara się, by odzyskany frez wykorzystywać na drogach gruntowych. Materiał ten posłuży do wykonania nawierzchni na drogach gruntowych w ulicach Mickiewicza, Reymonta, Staszica, Ciasna i na odcinku ulicy Milenium. Roboty zostały wykonane w ramach remontu dróg bitumicznych. Na długości czterystu dwudziestu trzech i pół metra w ulicy Partyzantów wybudowano sieć wodociągową, która zasila w wodę instytucje w ulicy Partyzantów i do której sukcesywnie podłączają się funkcjonujące tam firmy. Koszt robót to około dwieście tysięcy złotych. Do wykonania tego zadania burmistrz miasta Włodzimierz Żak zobowiązał Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Jak każdego roku, tak i w tym okres wakacji to wzmożony czas remontów w szkołach i przedszkolach należących do miasta. W szkole podstawowej numer cztery odbywa się właśnie remont podłóg i wymiana drzwi dostosowana do potrzeb uczniów z niepełnosprawnością.
Zamierzamy wymienić na terenie szkoły podłogi w ciągach komunikacyjnych, położyć wykładzinę P C V przemysłową. Dodatkowo wymiana drzwi wewnętrznych. Pozyskaliśmy środki na ten cel w pięćdziesięciu procentach z P C P R-u w ramach pomocy dla niepełnosprawnych. Druga część oczywiście pokrywa gmina. Jest specjalnie dobrana wykładzina, która ma zapewnić antypoślizgowość i z racji tego, że mamy sporą grupę uczniów niepełnosprawnych, zapewni to również bezpieczeństwo w poruszaniu się. Likwidowane są również bariery dla osób niepełnosprawnych, czyli likwidujemy wszelkiego rodzaju progi i drzwi w świetle dziewięćdziesiąt centymetrów, także Osoby, które poruszają się na wózkach, będą miały pełny komfort.
W piątce prowadzony jest remont podłóg i toalet. Ponadto w pozostałych placówkach edukacyjnych remonty dotyczą malowania sali korytarzy, renowacji podłóg, remontu toalet i świetlic, a w szkole podstawowej numer siedem wykonania nowego ogrodzenia. Na wakacyjne remonty w szkołach i przedszkolach z budżetu gminy przeznaczono osiemset tysięcy złotych. ósmego sierpnia rozpoczynają się wakacje z Domem Kultury. Zapisy odbywały się w czerwcu, a na uczestników letniej przygody czeka wiele atrakcji.
W tym roku innowacja, dwa turnusy, po to, aby większa ilość dzieciaków mogła skorzystać z naszej oferty. Szczególnie duży nacisk kładziemy właśnie na rekreację, na to, aby dzieci spędzały czas w sposób zupełnie inny niż to robią będąc w domu. Ponadto jedenastego sierpnia na, do, na kompleksie rekreacyjnym Dotyk Jury proponujemy obejrzenie dwóch bajeczek, Czerwony Kapturek oraz Trzy, Świnki trzy. Będą te dwie bajeczki przedzielone animacjami dla dzieci. Jest to, tak jak już wspomniałam, jedenastego sierpnia o godzinie siedemnastej.
To kolejna impreza piłki plażowej w mieście. Już drugiego sierpnia turniej mikstów. Zaczynamy o osiemnastej na Dotyku Jury.
Na tą chwilę już mamy dwadzieścia par zapisanych, mamy pięć par z Myszkowa, z województwa śląskiego większość, ale także dwie z Krakowa i jedna para z Łodzi, więc na pewno będzie, będzie ostra rywalizacja. Mamy jeszcze troszeczkę miejsc wolnych, więc chętne pary mikstowe, bo to jest turniej mikstów, zapraszam do zapisów. Tutaj Dotyk Jury jest cały czas czynny od godziny ósmej do godziny dwudziestej. Cały czas można korzystać tutaj z boisk plażowych, boisk do piłki nożnej, tenisa stołowego, kortu tenisowego. Są zajęcia od godziny ósmej do godziny czternastej, tu organizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Myszkowie dla dzieci i młodzieży i serdecznie zapraszamy. Cały czas tutaj na sportowo coś się odbywa.
Tego samego dnia również na Dotyku Jury przeprowadzona zostanie akcja charytatywna i zbiórka funduszy na leczenie myszkowskiego policjanta.
Chciałbym Państwa zaprosić w najbliższy piątek, drugiego sierpnia od godziny osiemnastej odbędzie się akcja charytatywna na rzecz jednego z naszych mieszkańca miasta Myszkowa i policjanta naszej komendy Zbigniewa Piątka. Zapraszamy wszystkich wraz wspólnie z dziećmi. Będzie dużo atrakcji dla dzieci, dmuchańce, pokaz służb ratunkowych, treningi biegowe. Dla każdego coś miłego się znajdzie. Zapraszamy, a cały dochód będzie przeznaczony na dalsze leczenie naszego kolegi, który w ostatnim czasie przeszedł ciężki zabieg przeszczepu wątroby, potrzebuje pieniążki na dalsze leczenie oraz rehabilitację.
Wakacje w pełni, ale już dziś zapraszamy na letni koncert Pożegnanie Lata, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego sierpnia na Dotyku Jury. Wśród wykonawców rodzime Czarne Okulary, The Rivers, Piotr Tłustochowicz, Michał Gasz i Myszkowia Band. Gwiazdą wieczoru będzie Kuba Sienkiewicz z naszym kwartetem jurajskim. Startujemy o siedemnastej. Zapraszamy.